Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Maja i z racji, że wakacje są już coraz bliżej, zagramy sobie w dosyć tematyczną grę, ponieważ dzisiaj stoczymy bitwę komary versus ludzie. Jednak zanim zaczniemy, pamiętajcie, żeby koniecznie zostawić suba z dzwonkiem na tym kanale, bo dzięki temu nie pominie was żaden następny odcinek. Także co, wy wiecie co robić, a ja zabieram się za grę. W tej grze ogólnie możemy być albo komarem, albo człowiekiem. Jeśli jesteście komarem, tak jak ja teraz, to musicie latać za ludźmi. Musicie znaleźć ludzi, o takich jak na przykład ten, ale ten wygląda na groźnego, więc znajdziemy sobie kogoś innego. Musicie latać za ludźmi i doczepić się do nich i po prostu pić z nich krew. Jak najwięcej krwi i potem musicie ją przenieść do takiego banku krwi, żeby zapełnić go do samego końca. I wtedy wygrywają komary. No a jeśli ludzie zabiją wszystkie komary, no to wtedy wygrywają ludzie. Patrzcie, patrzcie, siedzę na nim, siedzę na nim, siedzę na nim, piję krew, piję krew. Aaaa! Zabrałam mu, to pełna krew. Zaraz wam dokończę tłumaczyć. Wow! Dobra, przesłaliśmy chyba krew. Chyba nam się udało. No, nie wiem na czym skończyłam mówić, ale jeśli ludzie zabiją wszystkie komary, no to wtedy ludzie wygrywają, tak? I ogólnie możemy być chyba albo komarem, albo człowiekiem, no ale aktualnie wylosowało nam się, że jesteśmy komarem i tą rundę wygrał człowiek, ponieważ nie zapełniliśmy całego banku krwi, chyba dlatego. Więc mamy dwie opcje przegranej. Albo jak człowiek zabije wszystkie komary, albo jak nie uzupełnimy banku krwi. No to wtedy po prostu przegrywamy. Teraz zaczyna się nowa gra i z tego co widzę, ja jestem człowiekiem. Czyli nie mogę dać się ugryźć i muszę walić komary. Dobra, ej, jednego już powaliłam, ale on nadal żyje. Komar się do mnie przyczepił. Aaaa, kurde, przyczepiają się do mnie. Jednego walę, a drugi się przyczepia, wypadł. Ej, ej, zejdź ze mnie, zejdź ze mnie. Ej, da się je jakoś odczepiać? Czekajcie. Idę. Idę po gaśnicę, nie będą mnie tutaj, przepraszam bardzo, wiecie, gryźć. W ogóle taki fun fact powiem wam, że w prawdziwym życiu, jak ugryzie mnie komar, to robi mi się siniak i ten siniak potem trzyma mi się dosłownie rok czasu i ślad. Ogólnie to zaraz będzie kolejny sezon na komary, a ja nadal mam ślady z poprzednich wakacji. Także no, otwarcie mogę wam powiedzieć, że nienawidzę komarów, bo wyglądam dosłownie okropnie wtedy. <gasps> Zabiliśmy pierwszego komara! Tak jest! Teraz musimy ich walić z łapki. One niestety nie padają na raz. Jak ja go walnę, to on zaraz wstaje i mi odlatuje. I kurde, gryzą mnie. Ale dobrze, bo w sumie mogą mnie gryźć, ale dopóki... <gasps> Kolejnego zabiłam! Sorry, że się tak rozpraszam i zmieniam temat, ale to jest po prostu ekscytująca gra. Chciałam powiedzieć, że mogą nas gryźć, bo w sumie dopóki postęp misji komarów, który tutaj mamy, się nie zapełni do końca, no to oni i tak nie wygrają, tak? A my możemy ich cały czas bić i będzie ich coraz mniej, więc no wiecie.
Po kolejnym komarze, więc jeśli będzie ich coraz mniej, no to będzie im coraz trudniej to zapełnić, a jak tego nie zapełnią do końca, to i tak ja wygrałam. Także myślę, że szanse mamy spore. Łapką bach, bach, bach. Dawaj, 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 dawaj! Minus kolejny komar. Szczerze, chyba wolę być człowiekiem, który uderza te wszystkie komary, bo jak jestem komarem, to mnie tak uderzają, a ja nie umiem zbytnio uciekać. Kurde, dwa komary na mnie siedzą i co ja mam zrobić? Trzy! Wow, ej, dobra, to może jednak będzie taka inwazja, że zaraz to uzupełnią do końca, jak cały czas każdy ze mnie pije. Wypad, chodź tu. Nie ma. Gdzie on poleciał? To nie jest ten, ale dobra. Nawalamy każdego, jakiego możemy nawalać. Ej! O nie, no tak to... Jezu, ile komarów! Dajcie mi spokój. Ja w ogóle myślałam, że to parę ludzi szuka. W sensie, aha, ja go biłam, a ten się w międzyczasie do mnie przyczepił, to fajnie. No, wracając, to chciałam powiedzieć, że się wywaliłam i że myślałam, że to parę osób, wiecie, że to parę osób wali te komary. Komarów jest milion. Ale patrzcie, oni już tu uzupełnili. Czy ja serio przegrałam? Ja serio przegrałam z komarami. Czyli nic ta gra się nie różni od prawdziwego życia. Taki jest mój wniosek. W rzeczywistości mnie komary jedzą, w grze mnie komary jedzą. No i dobra, no i nic się nie zmienia. Możemy wybrać mapkę, może wybierzmy przytulny dom. Nikt na niego nie głosuje, więc raczej nie będziemy grać tej mapy. Ale dobra, zanim czekam, aż załaduje mi się gra, to przypomnę wam o naszym sklepie, ponieważ jakiś czas temu na naszej stronie MM Space wystartował nowy drop i powiem wam, że rzeczy z niego znikają naprawdę bardzo, bardzo szybko, a są mega fajne. Więc jeśli planujecie zakupy na naszym sklepie, to teraz jest na to idealny moment, bo niedługo wszystko może być już wyprzedane. Na ten moment możecie kupić sobie na przykład taką fajną bluzę, w jakiej ja aktualnie siedzę. Jest też taka sama w kolorze różowym. Macie też brelok włamywacza, worek i wiele więcej fajnych gadżetów. Także jak obejrzycie ten film do końca, to wchodźcie koniecznie na naszą stronę i róbcie zakupy, bo z racji, że rzeczy tak szybko znikają ze strony, działa to dosłownie teraz na zasadzie kto pierwszy, ten lepszy. Także po obejrzanym filmie wiecie co robić, a my znowu lecimy jako komar. Problem polega na tym, że nie wiem, jak się tym obsługuje, ale dobra. Widzimy naszą ofiarę, musimy do niej podlecieć i na niej usiąść, byleby nas wcześniej nie zauważyła. Jemy sobie z niej krew. Ty, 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 ty. I odlatujemy. Ty, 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 ty. I lecimy zanieść krew do banku krwi. Dobra, mamy już postęp misji prawie na połowie. Dobra, teraz przystać się do niej. O nie! Walnęła nas, ale nie!
Zostaw, zostaw mnie, zostaw mnie! Daj mi wstać, proszę, ja odlecę. Daj mi spokój. Daj mi spokój, ja też dam ci spokój. Nie dam ci, żartowałam. Ale doczepimy się do niej może jakoś tak. O! I już nie może nic nam zrobić, a my się napijemy krwi. Krwi. Uj, walnęła nas. Ale jeszcze żyjemy. Ogólnie to problem jest taki, że nie wiem, gdzie tutaj jest pasek mojego życia. I może być tak, że kolejnym razem ona mnie walnie i będzie już po mnie. Ale miejmy nadzieję po prostu, że tak nie będzie, prawda? O! Kurde, czemu te komary nie latają tu? Dawaj, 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 dawaj! Ej, no przecież już miałam... Ej, nie, to było nie fair, przecież już miałam załadowane do samego końca. Już byłam na niej niby przyczepiona i nagle, kurde, ona mnie walnęła. Przecież to jest niemożliwe. <gasps> Gaśnicą mnie potraktowała. Ja pierdzielę, dobra, uciekamy na chwilę od niej, bo ona jest jakaś szalona. Kurde, dobra. Usiądziemy jej może na głowę, tak żeby nas nie widziała. No kurde! Ale dobra, nadal żyjemy, nie jest najgorzej, tylko kurde, musimy misję naszą wypełniać, a ona nas psika gaśnicą. O, skończyła jej się gaśnica, dobra. Tylko nie możemy do niej podchodzić od przodu, bo nas wtedy walnie. Ale udało się, udało się. A, nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie. Dobra, nie zdążyła. Nie zdążyła mnie walnąć. Przesyłamy krew. Myślę, że zdążymy. Zdążymy to wypełnić. Ona nie ma z nami szans. Bach! Kurde, jakbym była komarem, to w sumie też bym cały czas tak żerowała na ludziach. Nie dziwię im się, że tak cały czas chcą pić od nas krew. W sumie to jest ciekawe zajęcie. Musicie tak kogoś podejść, żeby cię nie widział, żeby cię nie trzepnął i napić się krwi. Ciekawe jest to zajęcie, ale jednak wolę nie być człowiekiem pogryzionym całym przez komary. Komary wygrywają. Wygrała nasza drużyna komarów. Tak jest. Juhu! Ej, może możemy sobie coś kupić? To nie będzie nam raczej potrzebne, ale tu są ciekawe rzeczy, a mamy już trochę kasy. Endu coś tam. O, możecie być niewidzialnym komarem nawet. Uuu, albo być innym komarem. Patrzcie, tajny komar. Tajny komar jest fajny. Ale nie mamy tyle monet. O nie. Dobra, moim celem na dzisiejszy odcinek jest zgarnąć tyle monet, żeby móc sobie kupić skina tajnego komara. To jest mój cel życiowy. A teraz moim celem jest odejść stąd, a nie mogę. Halo, halo, czemu ja nie mogę stąd odlecieć? Ktoś może mi pomóc? I co, ja się na jakiś lep przyczepiłam? Czy ona tu dała lep jakiś na muchy i ja nie mogę teraz stąd odlecieć? Ej, o co chodzi? Bo ja nie wiem, serio. Ej, no. No walnij mnie. O, albo przyczepimy się do niej. Dobra, przyczepiłam się do niej jakoś. Może teraz nie wrócimy w tamto miejsce. Ej, no. Ej, ona mnie bije, a ja nie mogę latać. Ej, co mi się stało? No nie bij mnie!
Ja ledwo poleciałam, sama nie wiem jak. Okej, musiał być jakiś błąd i w sumie chyba nadal jest. Dobra, oddajemy krew i lecimy. Tylko problem jest taki, że to jest jakaś mocna zawodniczka i cały czas nas bije i to dosyć mocno. Więc zaraz nasz żywot jako komar może się skończyć w tej rundzie, niestety. Czemu ja się do niej nie mogę doczepić? Co? Ej, czemu ja się nie mogę wsysnąć w nią? Ona w nas pisankami rzuca. Ej, normalnie najpierw nie mogłam chodzić, a teraz nie mogę się w nią wbić. Masz szczęście, bo już bym z ciebie całą krew wyssała. Urna. Ulna chata. Może musimy się przewietrzyć. A jednak nie możemy. No dobra. No patrzcie, normalnie nie mogę z niej krwi pić. To nie fair. Dobra, to sobie poczekamy. Mam tylko nadzieję, że jak komary wygrają, to ja też dostanę kasę, mimo tego, że nie gram zbytnio, bo chcę kupić tajemniczego komara. A nie mogę pić z niej krwi. To nie fair. Dobra, wracam do was, jak wygramy lub przegramy. Ale nagranie nie pauzuję, bo nie wiem, kiedy to się skończy. Dobra, komary wygrały. Zobaczmy, czy dostaliśmy kasę. Nie dostaliśmy. Czyli musimy grać dalej. Dobra, znowu jesteśmy komarem, więc mamy szansę na zebranie trochę kasy, ale znowu nie mogę latać i nie wiem, o co chodzi. Aha, komary wygrały. Jakim cudem? Chyba człowiek musiał po prostu wyjść. Chce mi się spać. Chce mi się spać, ale trzeba grać, abyście mieli co oglądać. O, komary znowu wygrały. Chciałam powiedzieć, że znowu ta sama baba jest człowiekiem, ale ona chyba nie chciała być człowiekiem i wyszła z gry. Ona chyba woli być komarem. O, dobra. Jest ktoś inny. Oby teraz nie wyszedł, bo się poddam, naprawdę. No ale dajcie mi wyjść. Jak oni wszyscy stąd wyszli? Ja nie umiem. Może jeszcze nie mogę. No nie no, każdy już lata. Co ja jestem jakaś ułomna? Serio? Okej. Nie wiem, jak to zrobiłam, ale na wstecznym zaczęło mi działać. I możemy latać. O nie, on rzuca pisankami. Dobra, wbijemy mu się na głowę albo na nogach. Walnął nas! Proszę, nie bij mnie, bo ja potem nie umiem latać. Dawaj go! Jesteśmy! Udało nam się. Udało nam się zaczepić. Dobra. Nie, nie bij mnie, nie bij mnie. Ja lecę oddać krew. Lecę oddać krew dla potrzebujących komarów. Dobra. Szczerze? Wątpię, że wygramy tą rundę, bo ten zawodnik jest mocny, mocny wam powiem. Ale nam się znowu udało. Lecimy oddać krew. Oddać krew, halo. Dobra. Chyba tylko my tu krew oddajemy, bo każdy się wywala. Ty patrzcie, on się doczepił tutaj, gdzie komary muszą krew oddawać i ich tam gazował.
<gasps> Ty skurczybyku, walnął nas. Ale to nic, my się nie poddajemy, ponieważ pijemy z niego krew. Cały czas, cały czas. No chodź tu, chodź tu. Ja znalazłam już sposób, idealny sposób dla komarów. Musicie po prostu wbijać się w nogi. Jak wbijecie mu się w nogi, to on wtedy nie widzi was. A jak już się przyczepicie, to on wtedy nie może was odczepić, bo się po prostu nie da. No zresztą widzieliście, jak byłam człowiekiem, to siedziało na mnie 10 komarów. Niezawodny sposób. Chciałabym go każdemu zdradzić teraz. Ten sposób, żebyśmy wygrali. Ktoś mnie ogólnie ożywił, bo on mnie chyba zabił. Ale nie przejmujmy się, bo nasza misja jest już w połowie wykonana. Także myślę, że wygraną mamy w kieszeni. Gdzie się chowa? Gdzie on się chowa? Ej, nigdzie go nie widzę. Ej, gdzie on uciekł? O, jest. Dobra. Bije komara. No to my napijemy się troszeczkę od niego. Tu, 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 tu. Ej, ale serio, chyba nikt od niego nie pije, bo się boją go. Jesteśmy i ktoś inny też jest. Może jest dla was jeszcze szansa. Lecimy! Dawno nas nie walnął, a to dobry znak. Wygramy to jak nic. Ej, miałam już na fulla. Tak mnie bił, ale skurczybyk. No to teraz za karę on nas znowu walnie. Kurde, moje życia raczej nie są nieskończone, więc nieco mnie to martwi, że tak cały czas nas wali tą packą. Ale teraz zostawimy mu ugryzienie na ręce i będzie go tak spędzić, że nie wytrzyma. No, szukasz komarów? Tu jestem! O, ale nas walnął. Ej, no niech te komary się do niego przyczepiają, co? No kurde! Jezu, wyświetlił mi się jakiś komunikat zabity, zabity, zabity na cały ekran. Już myślałam, że on nas zabił. Już tak wiecie, końcowo, że już nie możemy nic zrobić. Ale na szczęście się to nie wydarzyło i na szczęście widzę, że ktoś oprócz mnie też zbiera krew. Wspaniale! Tylko fajnie, jakby nieco więcej osób to robiło. Zabił komara! O nie, trzeba ich pomścić. Trzeba wypić z niego całą krew. Jak wampir, a nie jak komar, jak wampir. <gasps> Nie bij mnie! Nie bij mnie! Ej, on się od nas uwziął, a my mamy pełną krew. Zostałeś wskrzeszony. Dobra, ktoś nas ożywił, ale on nas chyba zabił. Ale ktoś nas wskrzesił. Albo my wstaliśmy, dlatego że mieliśmy pełną krew. To też jest możliwa opcja. No weź mnie już nie bij, bo ja tu muszę pracować. Na rodzinę krew zbieram. No, dzięki. Ej, jakim cudem on wyszedł na podwórko? Ja byłam wcześniej na podwórku. W sensie chciałam wyjść na podwórko i nie mogłam. Ale jaja. No dobra, no to on się teraz chowa na podwórku, ale wygraliśmy. Uff, to była ciężka rozgrywka, powiem wam. Stać nas chyba na tajnego komara.
Czekajcie, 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 czekajcie. Mamy skórkę tajnego komara. Mój cel dzisiejszego odcinka został spełniony. Dobra, także co, ja jestem zadowolona, a jeśli chcecie, żebym zagrała grę moim tajnym komarem, patrzcie, weszłam do gry jeszcze na szybko, żeby wam pokazać, ale już nie będę w to na razie grała. Patrzcie, jesteśmy normalnie tajnym komarem, mamy buty albo rękawiczki, kaptur na głowie i teraz jesteśmy super tajni. Także jeśli chcecie, żebym nagrała odcinek jako tajny komar, to dajcie mi znać w komentarzu. A z tego filmu to by było na tyle i nie pozostało mi nic innego niż zaprosić was na nasz sklep i na kolejne filmy, które w tym momencie wyświetlają wam się na ekranie, ponieważ znikną one za 3, 2, 1.